Gdzie ja zaszedłem w sumie? Schody. Co to jakiś dom? Jakiś pałac. Coś takiego. Wow, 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 wow. Nie, piorunów nie lubimy. A! Jezu! Fuck! Fuck! Dobra. Wypadek przy pracy to był, spokojnie. Wszystko jest jak najbardziej pod kontrolą. To tylko crafting, tak, no wiecie. Stoły do craftingu. No i krzesło, więc spoko. Nic strasznego, nie ma się czego obawiać. Jedynie tych dźwięków, które są naprawdę niezbyt jakieś takie miłe. No jak ja nienawidzę momentu, w którym nie wiem, gdzie iść. Dobra, pójdziemy w tą ulicę. No, idziemy tu. Ale chyba nie wyjdziemy na dwór. Co to jest? O, klucz. Gdzie jest klucz? No dobra, wzięliśmy go jakoś, w jakiś sposób go udało się wziąć. Dobra, idziemy na górę. Nie wiem w sumie, czy w takich mapach dobre jest pójście na górę. Tam też możemy... O matko. O matko krew. O matko krew. Ja tam nie chcę iść. Jest tu coś? Nie ma, dobra. Ale chyba jednak będziemy musieli iść tam, gdzie jest ta krew. No i... O, to jest jakieś przejście kolejne. Co to? O nie, mokro. Jak w Simsach, jakby ktoś się zsikał, tylko na czerwono. Kolejna krew. Ile krwi? O matko! What the fucking shit. Ble. Nie, nie chcę. Jest, dobra. Jest siódma strona. Jest siódma strona. Tutaj coś będzie... Nie, dobra. Zniszczę cię, rozumiesz? Zniszczę... Tak, o to właśnie mi chodziło. Czyli teraz czekajcie. Wyjdziemy stąd. Pozostaje nam jeszcze pójść tutaj będzie po prawej takie drzwi. Nie wiem tak, gdzie to będzie szło. Schody? Schody na górę. Nie wiecie co, zanim pójdziemy na te schody. No bo dobra, idziemy na schody. Potem wiecie, na końcu sobie walniemy. O matko, czuję się, wiecie, jak w takich filmach, nie wiem, jakiś Władca Pierścieni, jakbym miał za chwilę wrzucić do lawy pierścień. Coś takiego, takie wiecie. No, muzyka przestała grać, ale... Znaczy muzyka, kroki ustały, ale już są z powrotem.
I co, tu chyba nie będzie żadnej strony. Z tego, co tutaj wygląda, bo to w ogóle ledwo co przejść można. Dobra. Pusto. Tutaj byliśmy chyba tutaj. O! Słyszałem TNT! Słyszałem TNT, gdzieś tam wybuchło TNT, dobra. A bądźmy... O matko, skaczę w przepaść O! Skakałem w czarną przepaść. O matko. Dobra, więc wiecie co? Wracamy teraz na dół, na sam dół. <laughs> O matko, nie, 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 nie. Wracamy teraz na sam dół, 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 zapal, dziękuję. Na sam dół. <gasps> No proszę bardzo. Mieliśmy dosłownie obok siebie stronę i nawet jej nie wzięliśmy. A wzięliśmy ją, dobra. Więc wiecie co teraz? Mamy 8 stron, mamy klucz. Nie wiem, po co ten klucz jest. Na pewno otwiera jakieś drzwi, teraz musimy stąd jakoś wyjść. I wydaje mi się, że żeby wygrać ten poziom, to na początku było coś w rodzaju takiego wyjścia, takiego tunelu. Oczywiście najpierw musimy do tego tunelu dojść, ponieważ z tego co zrozumiałem, musimy zebrać 8 stron, które już zebraliśmy, żeby opuścić w ogóle ten las. To wszystko, żeby móc powrócić do normalnego funkcjonowania, do normalnego życia. Proszę bądź... Tak, jest drzewko. Tu była strona, więc tędy. I teraz, jeśli się nie mylę, będziemy musieli iść w prawo. Tutaj, tutaj. I tu będzie pierwsze przejście w prawo. Przy takim czymś... Nie, to jeszcze nie tu. Ale cisza. No właśnie, już nie ma ciszy. I to będzie to przejście, tak, bo dalej byśmy doszli do takiej skrzynki właśnie, gdzie była nasza pierwsza strona. Mam jeszcze ten klucz. A może ten klucz otwiera tamte drzwi? Może ten klucz naprawdę potrzebny jest, żeby otworzyć te drzwi, za którymi kryła się ta pierwsza skrzynka, gdzie była nasza pierwsza strona. Tak, to będzie tutaj, w tym miejscu. Szkielety, szkielety. I tutaj drzwi. Ale nie wiem, jak to otworzyć. Oczywiście.
Czy ja to mogę jakoś otworzyć w jakiś sposób cywilizowany, coś takiego? Czy to jest jakieś... To mogę jakoś... Nie, naprawdę nie wiem. Mam klucz, ale nie mogę z niego zrobić użytku. Naprawdę nie mam pojęcia, jak go w jaki sposób go inny użyć. Wiecie co, pójdziemy sobie na skróty. Chyba że to będzie, nie wiem, dobra, najwyżej to będzie na mnie. Bo skoro te drogi są do siebie równoległe, to zgodnie z tym to musi być ta droga, dobra. Nie traćmy czasu, wracajmy do naszej rzeczywistości. Do rzeczywistości, no wiecie, naszego normalnego życia. Po zebraniu 8 kartek zbliżamy się do miejsca bliżej mi nieznanego. Strasznie tu. I takim oto, wow, takim oto nieprawdopodobnym sposobem wygraliśmy tą mapę, mając klucz i nie robiąc w ogóle z niego żadnego użytku. I mamy dwa ciasteczka, słuchajcie, mamy dwa ciasteczka, więc te ciasteczka są, słuchajcie, dla was. Ja mam klucz, który jest tak naprawdę mi niepotrzebny, a dla was są ciasteczka. Tak. I takim oto optymistycznym akcentem udało nam się przejść taką dosyć fajną mapkę. W sumie wiecie, tam troszeczkę było napięcia. Kilka razy się przestraszyłem, ale chyba to bardziej piorunów, może dlatego, że jest tutaj wokół mnie cicho. No właśnie. I tak, kochani, jeżeli ten odcinek, ogólnie no wiecie, ta mapka w moim wykonaniu wam się spodobała, kliknijcie kciuka w górę i oczywiście ciasteczko za lajka też jest dla was. Więc co, kochani, to by było na tyle. Link do pobrania mapy jest w opisie. No i co? Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się przestraszyć. Nigdy. Nawet jeśli tego się w ogóle nie spodziewacie, to nie dajcie się przestraszyć. Pa. Żegnam. Hej.